Halo, halo, witam wszystkich. Krótki raport z wojny, bo naprawdę tutaj dzieje się i dzieje, a niestety mam tylko opcję grania na telefonie i nie mogę nagrywać, bo to strasznie później mi przerywa grę. Wiecie, tutaj wszystko jest, że tak powiem, siecią naczyń połączonych. O, jak widzicie, już idzie rally, palimy tutaj flagę. Najpierw wejdzie scout, zobaczymy, co tam jest. O, Richard, oj, Richard poczuje, co tu się będzie działo. Także to będzie na pewno dobry raport z naszej strony. Henry tutaj zrobi swoje. Świetnie. Przed chwilą musiałem tutaj robić swarm, bo była tutaj Zenobia. Teraz nie ustawili nowego garnizonu, ale już tam jakieś jednostki posłali, dlatego robię rally po raz drugi. Natomiast to pierwsze rally było dużo ciekawsze, dużo dłużej trwało. Był to właśnie mój Henry i Gilgamesz na Zenobię i Flaviusa. Tak, udało się końcowo wygrać. Zaraz pokażę Wam raport. Zobaczymy sobie raport też tego, co się tutaj dzieje. Wycofamy jednostki, żeby były bezpieczne na ten moment. No, tutaj raport całkiem fajny i drugi jest chyba w ulubionych. Nie, to nie ten raport, czyli muszę go mieć gdzieś tutaj. To też nie to. Widzicie, że tutaj moje marsze też okrążały, tak? Czyli było tutaj swarm. Trochę straciłem na tym, ale ważne, że flaga spalona. No i tutaj jest raport. Widzicie, tylko 800 tysięcy jednostek zostało. Natomiast to, że zostało mało jednostek, to nic dziwnego, ponieważ tutaj już jest naprawdę powoli jazda bez trzymanki. Zaczyna się kluczowa część wojny i zobaczcie, co się tutaj w ogóle wydarzyło. My z naszej strefy czwartej, której byliśmy tutaj po raz pierwszy, zaatakowaliśmy tą strefę zieloną, czyli tych mocniejszych graczy. I tutaj póki co właśnie z nimi walczymy. Noc zaatakowała nas tutaj z góry, no i nie wygląda to na razie z naszej strony zbyt ciekawie, bo teraz nas mocno atakują, natomiast to jest na pewno taki najlepszy czas dla przeciwnika, żeby atakować, więc i tak jest nieźle. Cieszę się bardzo, że udało nam się tutaj wyjść i że od wczoraj, od kiedy otwarły się bramy, naprawdę mocno walczymy. Próbowaliśmy mnóstwo fortów tutaj rozbić na tym polu. W końcu się udało, w końcu mamy rzeczywiście gdzie walczyć i rzeczywiście walczymy. Teraz nasz główne Główny cel jest taki, żeby spalić, nie wiem, czy mi się tutaj zrobi refresh w miarę szybko. Zobaczcie, ważne jest dla nas bardzo to, żeby spalić tutaj tą flagę. O, tutaj się bronimy, ale będzie słabo. No, oni tutaj na pewno naprawią sobie tą flagę, skoro mają tyle przewagi w polu, więc staramy się spalić tutaj flagę i tą drugą, którą ja właśnie spalę, znaczy palę, którą atakuję, tak? Wszystko po to, żeby odciąć całkowicie te terytorium, bo jeżeli utniemy w tych dwóch miejscach, to widzimy, tutaj jest fort i wtedy całe terytorium aż do dołu i tutaj te wkoło Hierona będzie po prostu nieaktywne, więc my teraz o to tutaj walczymy. A co się dzieje u naszych sprzymierzeńców? Zobaczcie, tutaj grzmot atakuje noc i oni generalnie robią postępy. Robią te postępy pomału. Teraz widzicie, noc zaatakowała nas, więc im idzie trochę lepiej i to takie trochę właśnie jest w koło Macieju. Czyli my trochę przyjmiemy więcej ognia, to oni mają trochę więcej oddechu i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz oni próbują się tutaj wydostać na tej stronie. Tutaj nie mam pojęcia, co się dzieje, nie będę opowiadał, ale wydaje mi się, że nie jest źle odnośnie ognia. Natomiast tutaj się stało niedobrze, ponieważ ziemia straciła niestety pole. Mieli cały czas od wczoraj, mieli cały czas kontrolę nad tą bramą, teraz ją stracili. Natomiast tak jak mówię, no to jest najlepszy czas dla graczy z Wietnamu i z Korei, żeby atakować, więc oni nas teraz tutaj mocno cisną. Ta wojna pomiędzy Greenwood i Ziemią jest cały czas tutaj w grze. Tutaj się toczą zdecydowanie największe walki. Widzicie, że tutaj tych marszy jest naprawdę dużo. To, co teraz jest, to tak naprawdę nie jest duża liczba, ale czasami naprawdę jest ich tutaj całe mnóstwo. Jak to się skończy, nie wiemy. Oprócz tego, że tutaj idą do przodu, to widzicie, tutaj też pruje, a może nie pruje, ale idzie do przodu woda, która odzyskuje swoje terytorium, które miało wcześniej nad wiatrem. Tyle, że problem mają wtedy, jeżeli natrafiają na flagi, które są właśnie z tego najlepszego królestwa. Tutaj akurat nie, ale widzicie, tutaj się zatrzymali, tak? Czyli nie idą już dalej. Fajnie by było, gdyby podeszli niemalże pod bramę, wtedy mogliby dużo więcej pomóc ziemi.
Ale gdzieś tutaj zyskują teren, więc generalnie wydaje mi się, że nie jest źle, bo w większości, no jednak tutaj odzyskaliśmy całą masę terenu, tak, tutaj grzmot też trochę odzyskuje. My staramy się o odzyskanie całej tej strefy dla nas i później byśmy pewnie próbowali przejść na tą stronę i tutaj połączyć jakby nasze siły z wodą. No i to też na pewno będziemy próbowali robić. Walki toczą się w tylu miejscach, że nie jest sposób po prostu pokazać, co i gdzie się dzieje. Jest to naprawdę bardzo ekscytujące, więc ja tutaj zaraz wracam do bitki, że tak powiem. Dużo trzeba się rozglądać tego, co się gdzie dzieje, pilnować tych flag, które są niszczone. Ta, jeżeli się spali, to będzie naprawdę fantastyczna sprawa dla nas. Przynajmniej będziemy już jedną strefę, że tak powiem, cięcia mieli załatwioną. Nie wiadomo, czy tam się to uda. O, tutaj naszego mechanika próbują wyzerować. Nie wiem, czy z nim wszystko w porządku. Mam nadzieję, że tak. Tą flagę, już ta flaga powinna dawno, dawno spłonąć, a jednak cały czas jej bronimy. To jest niesamowite. Tutaj nasza dzielna gwardia azjatycka wzięła się za to i oni naprawdę robią fantastyczną robotę, mimo że nie mamy tutaj w ogóle pola, to bronimy tej flagi po prostu jak lwy, widzę. No i świetnie, bardzo dobrze, żeby noc tutaj za dużo nie przeszła na naszą stronę. Tu widzimy, nasi sprzymierzeńcy już wybudowali fort, chociaż już to akurat nie jest najlepsze określenie. Zajęło im to mnóstwo czasu, no ale dobrze, ważne, że są. Tutaj idziemy jakby we dwójkę, natomiast widzicie, to jest za każdym razem mnóstwo tych frontów, które mamy i ciężko je trzymać, ale my zaraz będziemy pewnie tutaj z kolei otwierać nowy, nowy front i będziemy próbowali tutaj odciąć ich wkoło tego fortu. Także tutaj naprawdę sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Jest to niesamowicie ekscytujące KVK. Bardzo dużo walki. Jak widzicie, teraz to jest taka walka nie na zasadzie 200 marszy na 200 marszy, tylko jest to taka trochę mała wojna, tak? Takie coś ja najbardziej lubię, uważam, że wtedy gra jest najbardziej ekscytująca, że tak kilku graczy na kilku graczy, my cię tu, to ty mnie tam i tak dalej, i tak dalej. Jest to naprawdę fajna sprawa, także wracam do gry. Trzymajcie się, podejrzewam, że już dzisiaj nie będzie innego wyjścia. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ciężko coś prognozować, kto tutaj będzie mógł wygrać, natomiast na pewno będziemy walczyli, na pewno będziemy mieli kupę zabawy. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!